To patrzymy teraz dla drugiej grupy, która nam została. Boże, gdzie oni się schowali? A już mam. Czyli dla bliźniąt, rybki, wagi, byczka, koziołka i raczka. Zobaczymy tu dla tych osób, co się pokaże, co będzie tym głównym tego, takim tematem przewodnim tego czytania. A więc nowa miłość się pokazuje lub rekonwalescencja starej, czyli porzucacie coś i zaczynacie tak, jakbyście się dopiero poznali. Też może coś takiego być. Pokazuje się, ktoś kłamał i to bardzo kłamał. Pokazuje się, że te kłamstwa były naprawdę takie obszerne i przez co wy mogliście mieć złamane serce. I tu naszło to zakończenie, tak? Co mamy dalej? Tutaj ktoś pogrywał z waszymi uczuciami, tak w poprzednim, czyli um, um, podjął jakąś strategię, coś chciał osiągnąć, coś pogrywał, ale tu się pokazuje, że to było też jakoś w jakiś sposób pchnięte do tego. Ta osoba mogła was ghostować, mogła was w jakiś sposób y, też i a, napastować, o tak powiem. Po prostu była bardzo zaborcza. Tutaj mogliście mieć co niektórzy rodziny lub mogliście mieć dzieci, gdzie tu chodziło o bezpieczeństwo waszych, waszych dzieci. Wy mogliście przez to tą osobę wziąć, odesłać, od, o w ogóle e, zakończyć coś z tą osobą i tu się pokazuje, pokazuje nam się wyjazd, wyjazd, podróż, nowa podróż w nowe życie, możliwe z, z kimś nowym, tak? Tutaj jest jakieś błogosławieństwo, jest jakiś ruch dla was, jest jakieś szczęście na horyzoncie, ale co niektórzy jeszcze czekają na tą wiadomość od tego człowieka. Tak jakbyście tu odeszłyście, ale jednak tutaj z uczuciami jesteście z tym toksykiem niestety, co niektórzy jeszcze powiązani. E, czekacie na jakąś wiadomość, tak? Czy wy to porzucicie? Jest taka możliwość. Wsparcie osób y, z zewnątrz. Tu chodzi głównie o stabilizację, bezpieczeństwo, o normalny dom dla was i dla waszych bliskich. Co dalej mamy? Tak? Tutaj ktoś może już mieć kogoś, może mieć jakąś inną osobę. Panowie wywracać sobie, może mieć innego mężczyznę, ten wasz człowiek. E, tak? I tu się pokazuje, że uleczenie i czas na relaks się pokazuje dla was. Wy się dowiecie o tym lub będziecie wiedzieć o tym, o tej sytuacji. E, tu była toksa- relacja bardzo toksyczna. Mogły być, znaczy tu mi się pokazują grzybki, ja nie wiem czemu. Boże.
Dobra. Relacja toksyczna, yy, połączenie jakieś mogło być między wami, ale to bardziej takie karmiczne się pokazuje. Yy, I tutaj też mogły być nałogi, w które wchodziły w grę, tak? Yy, czyli mm, tu ja nie mówię, że musieliście wy akurat mieć te nałogi, mógł wa- mieć wasz partner, tak? Nie tylko toksyczność, zaborczość, tak? Ale też i na przykład alkohol lub co innego. Dalej co się pokazuje? Tutaj mogły być jakieś konfrontacje, mogły być spotkania, mogły być jakieś próby pojednania. Oczywiście owszem, yy, że to takie będzie bardzo szybkie jakieś połączenie, może być komunikacja lub była jakaś komunikacja, yy, by porozmawiać nad tym, ale tutaj się pokazuje, że może coś się zmienić. Owszem, tak? Chwilowo. Chwilowo tu się pokazuje, że ten człowiek, wy próbujecie jakoś w taki sposób pogodzić. Ten ktoś może wam tutaj mówić, że się zmienił, że wzrósł, ale tutaj ktoś będzie też dawał tej osobie taką, słuchaj, dobra, okej, ale to będzie twoja ostatnia szansa na to, że jeżeli coś odwalisz, chłopie czy babo, to po prostu się pożegnamy i już ja po prostu cię zablokuję, kontaktu nie będzie, tak? I tutaj się pokazuje, że jest ta możliwość, że ten ktoś pójdzie na to, żeby z powrotem was zdobyć. Na chwilę obecną wy jesteście singlami, singielkami, tak? E, też czymś zaczynacie się zajmować, coś, co po prostu ma jakąś inspirację dla was. E, uważać na osoby w otoczeniu, osoby fałszywe, osoby wredne, osoby toksyczne. Tu ta osoba może przyjść z jakąś propozycją bardziej poważną do was, oczywiście. Coś tam przerobił, chwilowy jest ten wzrost taki, nie obiecuję stuprocentowo, że zmienił się ten ktoś sto procent, bo tu jest, też jest od waszego zaufania zależy. Już mieliście to zaufanie nadszarpnięte tak poprzednio. I co? Tu pokazuje się, że to ktoś przychodzi, się ch-, będzie chciał z prawdą, z prawdą, z romantycznymi uczuciami w waszym kierunku się zbliża, e, bo widzi, że wy się odsuwacie, że wy odchodzicie. Tak naprawdę w tej osobie, czy, czy jest jakaś zmiana? Pokazuje się, że jest brak równowagi w tej osobie. Brak równowagi. Ta osoba nadal lubi dobrą zabawę, lubi imprezki, otacza się dalej w takim gronie toksyków jak do tej pory. E, no i tu się pokazują dalej te używki. Czyli ja bym uważała troszeczkę, jeżeli chodzi o to, wy trochę poszliście do góry, wy wzrośliście. E, tu też było dobre, Boże, chciałam brzydko powiedzieć, dobry seks był, y, więc to też mogło przyćmić wam oczy. Ja to zawsze tak dziwnie, śmiesznie mówię, ale nie będę mówiła tutaj, bo ja to tak mówię prywatnie dziewczętom moim, co macie na oczach, tak? No.
Także tu się pokazuje, że yy, na jakimś partii może coś wyjść, na jakimś spotkaniu. Może wyjść, że ktoś miał też z kimś jakieś inne zbliżenie. Gdzieś było coś, gdzie to on, ten człowiek teraz myśli nad tym, nad tym połączeniem waszym, tak? Dlaczego on też nie może odejść, tak? Ale też wyjdzie to, że tutaj było coś, było coś. Ten człowiek musi wzrosnąć, tak naprawdę wzrosnąć, popracować nad sobą. W obecnej chwili może pisać do was jakieś wiadomości, usuwać je. Jest na takim rozdrożu, nie wie sam co zrobić, w którą stronę uderzyć. Boi też się jakichś afer. Co niektórzy mogliście poblokować te osoby. Czy naprawdę ma uczucia i taka jest zmiana. Jest delikatna zmiana, ale uczucia tu się pokazuje mi bardziej uniesienia seksualne niż uniesienia takie uczuciowe, tak? Ta osoba jeszcze do końca nie wzrosła do tego boskiego czasu, ale w takiej energii męskiej, czyli jeszcze jest niedojrzały. Coś tam przeszedł, coś tam zrozumiał, coś tam wzrósł, ale nie stuprocentowo. Czy jest możliwość na to, że ta osoba się zmieni? Tak, ale to jest tak i wyjdzie bardziej z uczuciami, ale nad tym jeszcze jest trochę pracy, to jeszcze nie jest odpowiednia chwila na to. Wy możecie się połączyć, ale tutaj znowu zacznie się ten etap good sex time, czyli więc tutaj musicie uważać na to. Uczucia przyjść, przyjdą, ale to nie jest jeszcze odpowiedni czas. Mniej więcej czas zobaczymy. Do czterech miesięcy pokazuje się, od czterech do siedmiu miesięcy, jak ta osoba dopiero wzrośnie, ale wy musicie delikatnie wbić tej osobie szpileczkę w plecy, bo tutaj mówię, tutaj e, ta osoba troszeczkę jeszcze pogrywa. Także ja bym przemyślała to sto pięćdziesiąt tysięcy razy, e, po, podglądała, czy tak rzeczywiście jest to stuprocentowo takie naprawdę taka zmiana w tej osobie, czy jest ten wzrost, czy on coś, czy ona zmieniła w sobie. Dopiero wtedy możecie podjąć decyzję i dać tą szansę. Na chwilę obecną, jeżeli ja, chodzi o mnie, bym się zastanowiła, powiedziałam, i bym przemyślała to sto pięćdziesiąt tysięcy razy. Kontakt może być, ale musicie widzieć zmiany. Pamiętajcie. Także ściskam Was, całuję, pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.